Bogaci ludzie mówią, pieniądze nie mają znaczenia. Atrakcyjni ludzie mówią, wygląd nie ma znaczenia. Warningi nie mają znaczenia, mówią programiści. A w dzisiejszym odcinku testerska piaskownica i metryki dla Engineering Managera. Czas zacząć! Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ITea Morning, czyli wasz zbiór newsów i ciekawych artykułów ze świata I T na dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jest to ostatni normalny odcinek w tym roku, więc zanim zapomnę, chciałbym wam życzyć wesołych świąt. Mam nadzieję, że wypoczniecie przez tą przerwę świąteczną lub pewno jak część, tak samo i ja, będziecie także w przerwie świątecznej pracować, bo wykorzystaliście cały urlop przed czasem. Anyway, żeby nie przedłużać, przechodzimy do pierwszego materiału. Jest to materiał, który podesłał Patryk. Patryk znalazł to nie wiem gdzie, ale cieszę się, że to znalazł. Jest to strona, która jest agregatorem różnych ciekawych materiałów powiązanych z toolboxem testerskim. A jak wiecie, co lubi Maciek? Wyrodek lubi, co lubi Wyrodek? Wyrodek lubi listy. Więc to może nie do końca jest przedstawione w formie listy, ale to jest lista ciekawych zasobów. Poczynając o risk stormingu online. Z risk stormingu ja często korzystam w ramach różnych projektów. Uważam, że to jest jedno z najlepszych zadań. Narzędzi może niekoniecznie do planowania strategii testów, ale na pewno do dyskusji, czym jest dla nas jakość. Nie znalazłem jeszcze lepszego narzędzia od tego. Autor tutaj pokazuje trochę narzędzi, których ja na przykład nie kojarzyłem. Kompletnie nie znałem strony Can't Unsee. No, tego nie kojarzyłem, że tutaj musimy wybrać, który design jest właśnie bardziej poprawny. Więc to jest taka fajna zabawka, żeby trochę potrenować. Ale, żeby było śmieszniej, parę dni przed tym, jak Patryk to wrzucił, próbowałem znaleźć jedną ze stron, która jest na tej liście, bo ją kiedyś widziałem i potrzebowałem ją, żeby komuś pokazać, ale nie mogłem jej znaleźć. Są to challenge testerskie i jak widzicie, jest to coś, co się nazywa Testing Challenges, ale to nie jest ta strona. Te Testing Challenges... E, o, coś to w ogóle nie zadziałało. Widzicie, ta strona się rozjechała. To jest zbiór jakichś takich rozpisanych challenge. A mi chodziło o to, co tutaj się nazywa Testing Map, mimo że ja to właśnie znam jako Testing Challenges. Jest to strona, gdzie mamy ileś różnych challenge testerskich, które możemy sobie pobawić. Na przykład mamy tutaj formularz, na którym możemy poszukiwać różne rzeczy do sprawdzenia, przetestować. Tych wyzwań jest tutaj, jeśli dobrze pamiętam, dziesięć i one są dość ciekawe. Dużo pomagają w nauce właśnie w testowaniu. Ja też kiedyś pamiętam, że używałem tą stronę pod przygotowanie jakiegoś warsztatu, bo wydawało mi się dość ciekawe. Fajna sprawa, naprawdę fajna sprawa. Jeśli macie jakiegoś początkującego testera, warto dać mu, żeby się tym pobawić. Więc dzięki, Patryk, że to podesłałeś, bo to naprawdę jest super materiał. A my idziemy do naszego drugiego materiału.
Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mówiłem, że Marta podesłała parę fajnych artykułów związanych z engineering managementem. I kolejną rzeczą, którą podesłała, to jest właśnie artykuł o dwunastu największych problemach z metrykami inżynierskimi. Nie przejrzymy sobie ich wszystkich, bo artykuł jest dość długi, ale jest parę fajnych rzeczy, które zostały tutaj podniesione. Pierwsza rzecz, która mnie złapała, jest to problem Measure of the Things. To jest coś, do czego ja mam tendencję. Ja mam tendencję do zbierania zbyt dużych ilości danych i później niepotrafienia wyłapać rzeczy z szumu. Rozmowa z wszystkim zajmuje bardzo długo czasu, zbieranie tych wszystkich danych i tak dalej trwa czas i sporo tych danych to jest po prostu szum. Trzeba wiedzieć, jak do tego podejść, co o tym myśleć. I moim zdaniem, jeśli kojarzycie książkę The Goal, czyli cel, na końcu jest właśnie dyskusja, jak lider, właśnie szef fabryki ma zostać zarządcą całego działu i właśnie on dyskutuje, co ma zrobić i właśnie wychodzi tam, jak zbieranie informacji, jak się nie ma planu działania i tak dalej, nie do końca jest skuteczne, bo będziesz miał informację i co później z tą informacją zrobić. Więc to jest bardzo istotny problem. Autor też zaznacza tutaj, żeby nie wpaść w drugi problem, bo jeśli mamy tylko jedną kategorię, jedną metrykę, to jest bardzo łatwo ją oszukać. Więc żebyśmy się na tym za bardzo nie, kon- nie koncentrowali na jednej, tylko musimy patrzeć na parę. Kolejną rzeczą to jest coś, co ja nawet bym powiedział, nie tyczy się tylko metryk, ale także testów, rush do automatyzowania. Ja jakiś czas temu miałem rozmowę z BrowserStackiem, Lambda Test, Sauce Labs i tak dalej, bo coraz bardziej wchodzimy w testy mobilne i oni kompletnie nie rozumieli czemu, bo widzieli, bo oczywiście część z nich zrobiła research i widzi, że ja mówiłem na niejednej konferencji, no mówiłem nieraz na przykład o Selenium. Czemu osoba, która chce, która ma doświadczenie z automatyzacji i tak dalej, nie chce zaczynać od, nie chce automatyzować mobile, no bo po prostu nie mamy ani know-how, ani nie mamy na razie capacity na to, więc, więc nie widzę specjalnej potrzeby. I to jest podobnie, autor zaznacza, że to powołując się na pewien jeden z bardziej znanych cytatów, że zbyt wczesna optymalizacja potrafi być źródłem wszystkiego zła. I ja się zgadzam jak najbardziej z tym punktem. Kolejną rzecz, która się tutaj bardzo często przewija, to są metryki DORA. Wstyd mi się przyznać, ale ja dowiedziałem się, czym są metryki DORA dopiero w tym roku. Kompletnie osoby, które żyją dłużej w DevOpsie, żyją dłużej leadershipem, to mogą powiedzieć co? Ale no gdzieś mi to kompletnie omijało. W sensie te wszystkie metryki były mi znane, do części sam doszedłem, część mi była przedstawiona, ale nigdy nie wiedziałem, o co chodzi.
Zwłaszcza, że one są opisane w książce, którą czytałem i jakoś przyznam się, nie wiem, jak to zrobiłem, kompletnie ich nie zarejestrowałem, bo pewnie jak ją czytałem, jakoś nie zwróciłem wtedy aż tak na to uwagę, że tak to się nazywa. Anyway, czym są metryki DORA? To są cztery metryki, które aż chciałoby się powiedzieć, że, że ich skrót to jest DORA, ale to nie jest. Te metryki to jest, jak często deployujemy, czyli deployment frequency, lead time, czyli coś, co na przykład istnieje w Kanbanie, jak dużo jest potrzebne, ile czasu zajmuje od pomysłu do wprowadzenia zmiany, czas potrzebny na właśnie naprawienie jakichś problemów i no, częstotliwość błędów, częstotliwość, jak nam coś się psuje po deployach. To są cztery bardzo ważne metryki i właśnie jedną z tych rzeczy jest, że te metryki, za którymi stoi bardzo dużo badań, są czasami ignorowane. Nie będziemy przechodzić przez całą resztę tych rzeczy, bo lista jest stosunkowo długa, a to jest ostatni odcinek w roku. Więc chciałbym jeszcze raz podsumować. Dziękuję, że ze mną byliście w tym roku. W tym roku wydarzyło się dużo sukcesów i życzę wam spokojnych świąt. Tak jak już powiedziałem, to jest ostatni odcinek w tym roku normalny. Będą dwa odcinki specjalne. Podsumowanie, moje podsumowanie mojego roku, moje, moje masło maślane, no i także materiał specjalny poświęcony temu, co najchętniej oglądaliście w tym roku na kanale. To wszystko i życzę wam miłego dnia, albo nocy, albo weekendu, kiedykolwiek to oglądacie.